Yo, siemano wszystkim, z strony Paweł, a to jest taki nasz audiolog i przepraszam, że obrazek jest wyciągnięty z dupy, ponieważ to moja tapeta. Ale dobra, przejdźmy już do rzeczy. Jest y, sprawa. Otóż tak. Y, <laughs> y, mam do dyspozycji gry, z których chciałbym nagrywać. I wy mi macie, i wy po prostu napiszecie mi w komentarzach, jakie to będą gry. Pierwsza gra będzie to Minecraft. Yy, możliwe, że serwer, yy, ale serwer będzie na Tungu, tego nie wbijecie. Yy, drugą rzeczą to bym musiał Steama włączyć, bo jest to Call of Duty Black Ops dwa i Spec Ops The Line. <coughs> Sorki. A trzecią rzeczą będzie to y, Crysis trzy Need for Speed World. Z... Dobra ludzie, siemanko, jestem z powrotem, a to był mój telefon. Y, dzwoniła moja mamusia. Y, dobra. Więc grami jest Need for Speed World, Crysis trzy, Battlefield tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa, Minecraft i Call of Duty Black Ops dwa oraz Spec, Spec Ops The Line. Wybierajcie z tych gier, co byście chcieli. I jest tutaj jeszcze do wyboru, czekajcie, tylko znajdę płytę. Czy mam w ogóle tą płytę, czy nikomu nie dałem? Tak jest, Batman Arkham Asylum, G T A Vice City i Extra Hity dwa z Empiku, dołączony do tego profesjonalny mikrofon. Dlatego proszę Was o szybkie, szybkie odpowiedzi. Jest także do wyboru Slender, <laughs> którego nie będę nagrywał, bo się zbyt boję. Ale dobra. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam za to, że obejrzycie ten film. Łapkujcie, subskrybujcie, dawajcie lap... <laughs> Łapkujcie, dawajcie... Dobra, dawajcie łapki w górę, subskrybujcie tym białym guziczkiem, do dupy wygląd YouTube'a, ale subskrybujcie białym guziczkiem i do zobaczenia. Cześć.